O czym opowiada powieść Przedwiośnie Stefana Żeromskiego? Możemy ją analizować w dwóch wymiarach. Pierwszy, osobisty, powiedzmy jednostkowy, to oczywiście dojrzewanie Cezarego Baryki. Drugi natomiast wymiar to wymiar globalny, a więc opowiadający historię tego, jak Polska odzyskała niepodległość oraz jak sobie radziła przez pierwsze lata niepodległości. Dorastanie Cezarego Baryki to między innymi liczne miłości, konflikty z rodzicami, fascynacja dwukrotna komunizmem, przyjaźń z hrabią oraz walka o niepodległość Polski. Natomiast losy Polski w Przedwiośniu to przede wszystkim najpierw czas zaborów, potem walka o granice, wojna polsko-bolszewicka i wreszcie odzyskanie niepodległości, no i czas pełen niesprawiedliwości społecznych.